No nie była to łatwa walka. E, strasznie ciężki do trafienia. E, taki bardzo mobilny zawodnik, prawda?
Strasznie, jak na super ciężką wagę, bardzo mobilny. Ciężko, bo nie nastawiałem się ogólnie na łatwą walkę. Myślałem jednak, że trochę pójdzie bardziej to po mojej myśli. Niestety taki sport. Dzisiaj był lepszy.
Kubańczycy tak mają już chyba, mają te długie ręce, e, balans tułowia, no i też ta praca tułowia całego korpusu na linach, prawda?
Prawda. Ogólnie taki kubański styl boksowania. Dużo luzu, praca na nogach.
Ty za bardzo chciałeś go ustrzelić tą głowę. Czemu dołów w ogóle nie obijałeś?
Starałem się doły, ale strasznie łapał mnie na kontrę z prawej ręki, jak wchodziłem na dół. A więc postanowiłem trochę też zmienić taktykę, trochę zamarkować na górę. Później tam wchodziły jakieś pojedyncze ciosy na korpus, ale za mało.
Tam był taki moment w, chyba w drugiej rundzie, że on dość mocno odczuł twój cios. Hmm.
A nie wiem, nie, pamię- nie powiem teraz, nie pamiętam.
<laughs> No co zrobić? Kubańczycy to nie są łatwi <laughs> zawodnicy, to wiemy obaj.
Oczywiście. Myślę, że mogłem trochę więcej na nogach podchodzić. Nie jestem też pewny, nie, nie chcę na gorąco oceniać tego. Muszę obejrzeć walkę na spokojnie i wtedy będę wyciągał konsekwencje i do przodu.
Mhm, mhm. W tej chwili jak się czujesz po tej walce? Mocno dużo zdrowia zostawiłeś?
Na pewno całe serce, żeby to wygrać.
A to, to było widać.
Najwyraźniej za mało.
No niestety, no taki jest sport.
Dokładnie.
Walki niektóre też są po to, żeby się czegoś nauczyć. To są też lekcje, które procentują na przyszłość, tak? Jesteś młodym zawodnikiem, więc jeszcze dużo przed tobą. No a walka z Kubańczykiem to zawsze jest nobilitacja i doświadczenie.
Dokładnie, na pewno. Na pewno wyciągnę lekcje z tego doświadczenia.
No dobra. Nie, nie będę ci zawracał głowy, odpoczywaj w takim razie. I co? Jesteśmy w kontakcie, tak?
Oczywiście. Chciałem pozdrowić jeszcze wszystkich, którzy mnie wspierali. Dzięki wielkie.